Państwa i moim gościem jest poseł Jerzy Polaczek z Prawa i Sprawiedliwości. Kłaniam się. Dzień dobry, panie pośle.
Kłaniamy się słuchaczom Radia Katowice.
Panie pośle, w środę w Sejmie odbyło się pierwsze czytanie poselskiego projektu ustawy uznającej język śląski za język regionalny. Po debacie projekt trafił do Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych. Posłowie nie zgodzili się na wnioski Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji o jego odrzucenie w pierwszym czytaniu. 13 posłów PiSu było za dalszym procedowaniem tego projektu. Wśród nich Jerzy Polaczek. Wyłamał się pan, nie było dyscypliny, ale większość głosowała przeciwko. Dlaczego pan był za tym, żeby dalej to procedować?
No to jest któreś podejście z projektu ustawy,
Bodaj ósme.
natomiast myślę, że przede wszystkim ta motywacja, ona jest związana z, myślę, że też obiektywnie z potrzebą doprecyzowania przez autorów tego projektu, w jaki sposób będzie ta ustawa później wdrażana. Ja zwracam uwagę na to, iż po pierwsze projekt ustawy o języku śląskim jest regulacją, która dzisiaj jest związana z tym, iż nie ma skodyfikowanego jednego modelu nauczania języka czy gwary śląskiej. Po drugie, nie ma też, a przynajmniej mnie nic nie wiadomo na temat podstawy programowej, na podstawie której uczniowie będą uczyć się takiego języka. A po trzecie, to jest też kwestia certyfikowania nauczycieli, którzy będą prowadzili z tego zajęcia i myślę, że potrzeba doprecyzowania wielu aspektów, można powiedzieć, bardzo praktycznych z punktu widzenia też szkół, dyrektorów szkół, uczniów, jest pytaniem otwartym dzisiaj.
Panie pośle, to jeśli ta ustawa przejdzie przez Sejm, przez Senat, trafi na biurko prezydenta, jak pan myśli, jak zachowa się Andrzej Duda? Ja wiem, że to dywagacja, ale pewnie czegoś się pan spodziewa.
Nie, no, trudno, nie jestem rzecznikiem Kancelarii Prezydenta, natomiast myślę, że tak jak powiedziałem <clears throat> tutaj chwilę wcześniej, że z punktu widzenia tutaj praktyki warto jest wiedzieć, w jaki sposób, jakimi narzędziami ta ustawa będzie wdrażana na terenie Górnego Śląska. Tym bardziej, iż można powiedzieć najbardziej znani tutaj, można powiedzieć, eksperci, językoznawcy z panem profesorem Janem Miodkiem, no, który trudno go posądzać o to, iż iż w tej sprawie mówi subiektywne opinie, bo mówi to od strony naukowej, zawsze kwestionował zasadność tego, ale poczekajmy z tych powodów, o których powiedziałem, kilkunastu naszych kolegów głosowało za tym, żeby ten projekt dalej był procedowany i będziemy dopytywać się o szczegółów, a najlepiej, żeby autorzy tej regulacji odpowiadali w języku śląskim na te pytania, bo myślę, że to jest również elementarna potrzeba, jeśli z takim projektem wnioskodawcy przedkładają to Wysokiemu Sejmowi.
Językoznawcy? Panie pośle, to ja bym chciał na chwilę wrócić do debaty wokół tego projektu. Ta debata była gorąca. Janusz Kowalski, poseł Klubu Prawa i Sprawiedliwości, mówi tak: to jest bezczelność, że dzisiaj już nawet nie ukryta, ale jawna opcja niemiecka przechodzi do ofensywy i chce wydzielić z narodu polskiego naród, który nie istnieje, bo śląskość to jest polskość. To, że dostajecie pieniądze z Niemiec i mniejszość niemiecka zmienia dziś nazwę na Śląscy Samorządowcy, to jest plan napisany w Berlinie. Zgadza się pan z taką opinią?
Nie, nie zgadzam się z taką opinią.
Dobrze. To w takim razie Ruch Autonomii Śląska jeszcze. I to się jakby wiąże z tą ustawą. Chcę, żeby pojawiły się napisy, chcę umieścić tablice dwujęzyczne, między innymi w Rudzie Śląskiej i Świętochłowicach. Podoba się panu taki pomysł?
O tym decydują mieszkańcy tych miast, natomiast politycznie Ruch Autonomii Śląska wielokrotnie zaszkodził społeczności Górnego Śląska i efektem jest dzisiaj to, że jest na marginesie życia politycznego w naszym regionie. Niech tak zostanie.
Panie pośle, dziś mamy 100 dni rządu Donalda Tuska, 100 dni i 100 obietnic. Statystyki mówią, że udało się zrealizować w pełni 15, 17 częściowo, 15 reszta. Na razie jest, jak to mówią niektórzy, w lesie. Dziś rano Donald Tusk przekazał w swoim wystąpieniu na portalach społecznościowych, że będzie przyspieszenie. Jak pan myśli, będzie? Jak pan, w ogóle jak pan ocenia te 100 dni?
Znaczy przede wszystkim to należy oceniać z punktu widzenia tych deklaracji, które padały bardzo kategorycznie w czasie kampanii wyborczej, że to jest 100 obietnic na pierwsze 100 dni rządzenia. To, że ja dzisiaj jestem u pana redaktora w Radio Katowice w studiu, wynika też z tego, że po raz kolejny marszałek Sejmu został zmuszony do skrócenia posiedzenia Sejmu o kolejny dzień, dlatego że nie ma nad czym procedować.
Pierwsze poprawki w ogóle w Senatu od początku tej kadencji wczoraj były głosowane, co jest też ewenementem. Nie ma wielu inicjatyw ustawodawczych, które były zapowiadane. Kwota wolna od podatku w wysokości 60 tysięcy złotych poszła, powiedzmy, na razie do, trudno powiedzieć, zamrażarki. No nie jest w Sejmie.
Bo się nie pojawiła nawet.
Wiele innych obietnic, bardzo konkretnych z punktu widzenia propozycji takich jak dobrowolny ZUS dla mikroprzedsiębiorców. To wszystko gdzieś jest odłożone na bok, natomiast mamy oczywiście bardzo wiele takich działań czysto, bym powiedział, politycznych, wynikających z tej opcji, bym powiedział, dominującej w większości rządowej, czyli zemsty na poprzednikach. I to jest najbardziej przejmujące, zwłaszcza jak bym odwołał się tutaj do naszego przykładu regionalnego. Przecież też rozmawiamy, panie redaktorze, szanowni słuchacze, w Radiu Katowice, które zostało postawione w stan likwidacji bez jakiegokolwiek uzasadnienia, a to
Ale dalej nadaje, to ja cały czas to mówię.
tak, no, tylko mówimy o pewnej sytuacji prawnej, która zawsze w kodeksie spółek handlowych musi mieć bardzo mocne podstawy konkretne.
Prawnej.
Gdyby wymieniać wiele innych niezrealizowanych obietnic, można by je tutaj wymieniać bez końca. Natomiast z punktu widzenia tej części, można powiedzieć, gospodarczej, z którymi większość rządowa szła do wyborów, to można, myślę, że bardzo obiektywnie powiedzieć, że to wszystko były kłamstwa i
Choć pieniądze z fundusze unijne to też kłamstwo, panie pośle?
obiecanki. No przecież nawet nie dla eksperta gołym okiem widoczne jest, że decyzja Komisji Europejskiej, przynajmniej ta deklaracja polityczna władz Komisji Europejskiej opiera się na wyłącznie zmianie rządu. Nie nastąpiły przecież żadne zmiany tutaj w ustawach, które by w cudzysłowie według autorów tych opinii zmieniały stan prawny w Polsce. Czyli generalnie Komisja Europejska jest tutaj była jedną z instytucji międzynarodowych politycznych oczekujących na zmianę rządu w Polsce i tyle. Reszta to są tutaj czysto polityczne dywagacje.
Ostatnia minuta naszej rozmowy to kwestia rolników. Czy PiS powinien się uderzyć w własne piersi i powiedzieć, to jednak w dużej części nasza wina, bo to my wymyśliliśmy Zielony Ład i tu proszę nie zaprzeczać, bo pan Janusz Wojciechowski mówił, że to jest sztandarowy projekt i to jest projekt wymyślony w Warszawie.
Ja chcę tylko powiedzieć, że tego rodzaju regulacje dotyczące sektora rolnego w Europie przede wszystkim są tworzone na poziomie właściwych struktur Komisji Europejskiej. Tutaj pewne deklaracje Janusza Wojciechowskiego adresowane do opinii publicznej w Polsce na pewno są jakimś tutaj skrótem, jeśli chodzi o przekaz publiczny, natomiast z punktu widzenia gospodarczego jest to regulacja bardzo ideologiczna, uderzająca przede wszystkim nie tylko w podstawy funkcjonowania rolnictwa, ale otoczenie również wielu innych działań Komisji Europejskiej, jak choćby kwestie likwidacji paliwa gazowego za kilka lat, czy narzucanie nowych norm tutaj energetycznych dla budynków, które zostały stermomodernizowane w ostatnich latach, wiele innych działań. To są rzeczy, które wytworzą skutek polityczny w postaci po prostu reakcji opinii publicznej nie tylko w Polsce, ale w wielu innych krajach. I temu należy się przeciwstawić.
Ostatnie pytanie, odpowiedź tak albo nie. Czy to, że Zielony Ład został przez Polskę podpisany, to był błąd?
Myślę, że z punktu widzenia tego, co się dzieje w Europie, był to błąd polskiego rządu i wszystkich innych, które tę regulację w takiej formie do tej pory zaakceptowały i myślę, że tutaj będzie odwrót od ideologii na rzecz zdrowego rozsądku.
Jerzy Polaczek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, o poranku gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Życzymy dobrego dnia naszym słuchaczom.
Miłego, spokojnego.
Wszystkiego dobrego.
Radio Katowice.